Ok, witam serdecznie. Dzisiaj troszkę taka próba nowego narzędzia, które chciałbym wykorzystać w przygotowywaniu dla Was materiałów i lekcji. Zacznę od takiego krótkiego omówienia kartkówki, która miała miejsce jeszcze kiedy byliśmy w klasie, byliśmy w szkole. Tej kartkówki ostatniej szansy, na której mogliście poprawić oceny. Kartkówka poszła nie za dobrze, więc była to okazja oczywiście, żeby trochę te oceny podnieść. Zresztą o tej kartkówce za chwilkę troszkę powiem. Ale całe spotkanie chciałbym potraktować troszkę szerzej, omówić też kilka takich spraw organizacyjnych krótko. No a na koniec oczywiście przypomnę Wam system poprawy, to znaczy jaką ocenę, na jaką i o ile można było poprawić. Zacznę krótko od takich informacji uspokajających. Wiemy, że sytuacja jest dosyć trudna, że pozostajemy w takiej izolacji, nie wychodzimy z domu, rodzice wasi również często pracują zdalnie. No i tak troszkę chciałem Was uspokoić, żebyście też uczyli się, pilnowali tego, żeby jednak w jakiś sposób nie marnować całkowicie tego czasu, który spędzacie teraz poza szkołą. No ale też, żeby nie przesadzić, my naprawdę rozumiemy jako dyrekcja szkoły, jako wasi nauczyciele, wychowawcy, że no nie jest to do końca łatwe i że sobie nie do końca wszyscy muszą z tym teraz świetnie radzić. Macie różne warunki, różny sprzęt, różne możliwości kontaktu z nami w taki wirtualny sposób, więc my to wszystko rozumiemy. Pomyślimy, jak Was oceniać, pomyślimy, w jaki sposób jeszcze lepiej pracować. To, że ja dzisiaj też ten filmik nagrywam, no to jest jeden z takich sposobów, po których chcemy sięgać. Myślę, że coraz więcej z nas, nauczycieli, będzie też Was próbowało w jakiś sposób motywować, żebyście jeszcze intensywnie w domu pracowali, ale tak jak mówię, to nie jest najważniejsze teraz. Najważniejsze jest, żebyście o siebie dbali, o siebie, swoje rodziny, nie kłócili się w domu, rozmawiali ze sobą także o tych tematach szkolnych, ale myślę, że przede wszystkim tych najważniejszych dotyczących zdrowia. No i tak tyle wstępu. Bądźcie, myślę, spokojni, wykorzystajcie czas. Ja Wam gdzieś tam napisałem na początku, że moim zdaniem, gdybyście wykorzystali ten czas wolny od szkoły tylko na czytanie książek, to na pewno wrócilibyście lepsi z wszystkich przedmiotów, ale myślę, że warto czasem policzyć też zadania z matematyki, zrobić zadanie z informatyki i w Waszym przypadku trochę poćwiczyć, więc nie marnujcie tego czasu, ale tak jak powiedziałem, ze spokojem, kiedy przyjdzie co do klasyfikacji, my na pewno weźmiemy pod uwagę to, że ten czas był wyjątkowy i będziemy patrzeć na Was przychylnie.
A takie informacje już typowo organizacyjne planujemy też w jakiś sposób uporządkować Wasz plan lekcji, żebyście wiedzieli, którego dnia, z którego przedmiotu możecie się zadań spodziewać, czy materiałów, to w najbliższym czasie również jako dyrekcja Wam przyślemy. Przechodząc już do tego, co najważniejsze, jeśli chodzi o język polski, no to testując troszkę, tak jak powiedziałem, nowe narzędzie, zacznę od przypomnienia zadań, które były na kartkówce. Mieliście trzy takie zadania, właściwie dwa zadania, a w drugim były dwa zdania, w których mieliście wykonać wykres. W pierwszym, tutaj u góry macie przypomnienie, chodziło o to, żeby uzupełnić nazwami części zdania poszczególne informacje, żeby do nich, może powiem tak, dopisać właściwe nazwy, które mieliście u góry: orzeczenie, podmiot, przydawka, dopełnienie, okolicznik. No i tak dobrze by było, gdybyście to, co teraz do Was mówię, potraktowali troszkę jako przypomnienie i taki wstęp do tego, co ja też myślę zrobię w takiej wersji jak teraz, czyli w takiej zdalnej troszkę lekcji, to znaczy będziemy za chwilkę przechodzić do zdań złożonych podrzędnie, no i tam niestety albo stety ta wiedza, którą tutaj teraz powtarzamy, Wam się bardzo przyda, więc wykorzystajcie również ten czas wolny na to, żeby sobie o tym podmiocie, okoliczniku, orzeczeniu, przydawce, dopełnieniu przypomnieć. To o nim mówi orzeczenie, często jest wykonawcą czynności, oczywiście chodziło o podmiot, wprowadza informacje o czasowniku, mówi m.in. o czasie czy miejscu. To był okolicznik, jest wyrażone przez czasownik, bez niego nie byłoby zdania, to oczywiście ta najważniejsza część zdania, czyli orzeczenie. No i określa rzeczownik w zdaniu, to co zawsze nam ułatwia sprawę, jeśli już ją znajdziemy, jesteśmy zadowoleni, to przydawka oczywiście i łączy się z czasownikiem, odpowiadając na pytania przypadków, dopełnienie. Tutaj większość z Was sobie poradziła i dzięki temu zadaniu również, w którym można było zdobyć 5 punktów, te oceny będą w większości sytuacji poprawione. U dołu macie takie małe przypomnienie. Tutaj zwróciłbym tylko uwagę na to, no taki według mnie mały błąd, tu korzystałem już z gotowych materiałów dostępnych nauczycielom na różnych stronach. Tutaj macie informację o tym, że przydawka to określenie podmiotu. Oczywiście nie jest to określenie tylko podmiotu, co bardzo często się oczywiście zdarza, ale również określenie może być dopełnienia. Każde określenie rzeczownika jest przydawką, także o tym też pamiętajcie. Tutaj u góry właśnie tak w podpunkcie D było, czyli określa rzeczownik w zdaniu. Przydawka. Podmiot, orzeczenie, przydawka, dopełnienie, okolicznik. Odsyłam do tego slajdu, który tutaj teraz widzicie, ale również do zeszytów, do tego, co macie już z lekcji, które mieliśmy w szkole. Powtórka Wam się bardzo przyda. Ja nie będę teraz wszystkiego jeszcze raz omawiał, to myślę, że po tylu lekcjach już każdy powinien umieć w zdaniu rozpoznać. Dwa najważniejsze oczywiście to orzeczenie, podmiot, a pozostałe tak zwane określenia. Przydawka, jeśli określa rzeczownik, dopełnienie, okolicznik, jeżeli określają czasownik, z nim się łączą. Jeżeli pytania mamy przypadków, kogo, czego, komu, czemu.
To jest to dopełnienie. Oczywiście podałem tylko kilka przykładów, a okolicznik to wszelkie inne pytania, czyli okoliczności, kiedy, gdzie, jak, po co, dlaczego i tak dalej. Zadanie drugie, tak jak powiedziałem, dwa podpunkty, czyli razem mieliśmy takie trzy zadania. Tu oczywiście chodziło o wykonanie wykresu zdania. Pierwsze z nich, czerwone jabłka najbardziej smakują Łukaszowi latem. Podmiot gramatyczny, jabłka smakują, proste orzeczenie czasownikowe. Do wyrazu jabłka, zobaczcie, mamy bardzo prostą przydawkę. Jakie jabłka? Czerwone. Smakują jak albo jak bardzo, w zależności od tego, jak spytamy, najbardziej. To oczywiście okolicznik, łączy nam się ten wyraz, zobaczcie, mówię o wyrazie najbardziej z czasownikiem, czyli przydawka nam odpada. Tak to zwykle sobie po kolei robiliśmy. Nie mamy pytań przypadków, jak za chwilkę zobaczycie obok komu, komu, czemu. Czyli mamy jak, jak bardzo, okolicznik. Gdyby zapytać jak, jest to okolicznik sposobu, a gdyby zapytać jak bardzo, będzie to okolicznik stopnia i miary. Smakują komu? Przed chwilką już właściwie podpowiedziałem. Smakują komu, czemu? Pytania mamy przypadków. Łączymy się z czasownikiem Łukaszowi, komu, czemu, czyli dopełnienie dalsze, no bo nie możemy zamienić, że Łukasz jest smakowany i tak dalej. Nie możemy zamienić w łatwy sposób na stronę bierną. No i ostatni wyraz, smakują kiedy. Jak macie pytanie kiedy i łączy nam się ten wyraz latem z czasownikiem, no to jesteśmy znowu szczęśliwi, no bo kiedy pytamy kiedy, to mamy zawsze okolicznik czasu. Drugie zdanie troszkę bardziej skomplikowane się wydawało, ale jak zobaczycie wykres, no to jest prostszy, taki bardziej pionowy układ. Marcin i tata, tutaj mamy podmiot szeregowy i Marcin i tata są wykonawcami czynności, chociaż oni, i widzicie teraz mamy to złożone orzeczenie, zostali rozpoznani. Jeżeli mamy czasownik być, zostać, stać się, przypomnę, to szukamy jeszcze drugiej części tak zwanego orzecznika i mamy orzeczenie imienne, zostali rozpoznani, gdzie? Pytam o miejsce, czyli okolicznik miejsca. Gdyby ktoś zapytał, zostali rozpoznani na czym, no to mamy pytanie przypadków i jestem w stanie uznać, że jest to również dopełnienie. Znaczy, że można, tak pytając, nazwać wyrażenie na zdjęciu, wyrażenie przyimkowe dopełnieniem. No i potem mamy gdzie na zdjęciu, na zdjęciu z czego, z koncertu. Tutaj jest pytanie z czego, wydawałoby nam się, że pytanie przypadków, ale my wiemy, że jeżeli łączymy się ze zdjęciem, czyli z rzeczownikiem, no to będzie to znowu przydawka, czyli na zdjęciu z czego? Z koncertu, wyraz z koncertu, właściwie wyrażenie przyimkowe z koncertu określa zdjęcie. Jest to zdjęcie z koncertu, określam rzeczownik zdjęcie, czyli jest to znowu przydawka. No i mamy koncert. Jaki koncert, albo z jakiego koncertu? Z sobotniego. I tu znowu tak samo mamy do czynienia z przydawką.
Troszkę o tym, jak Wam poszło. Już chyba uprzedziłem fakty wcześniej. Powiedziałem, że większość z Was poprawiła. Ja tylko przypomnę, że w Librusie można już zobaczyć, jeżeli ktoś pamięta. Nie dopisywałem nowej oceny, więc jeżeli ktoś pamięta, co dostał za pierwszym razem, no to teraz wejdzie i będzie miał edytowaną ocenę. Jeżeli oczywiście udało mu się poprawić, dobra wiadomość dla Was jest taka, że jeżeli komuś się nie udało poprawić, nie wpisuję drugiej oceny, nie wpisuję gorszej, nie wpisuję takiej samej, tylko sytuacje, w których poprawiliście oceny, są tam wpisane. No i system poprawkowy, system poprawy wygląda w ten sposób, że jeżeli otrzymaliście ocenę o dwie oceny wyższą, to podnoszę ocenę o dwie, czyli nie można podnieść ocenę o 3, o 4. Jeżeli ktoś miał jedynkę, przepraszam, że na tym przykładzie akurat, a nie na przykładzie czwórki czy piątki, no to jeżeli chciał otrzymać trójkę, czyli chciał otrzymać ocenę o dwie wyższą, no to musiał dostać trójkę, czwórkę, piątkę lub szóstkę. Były takie osoby, że dostały szóstki z tej drugiej wersji, no ale jeżeli miały jedynkę za pierwszym, czy nie wiem, czy akurat takie sytuacje też miały miejsce, to mogły otrzymać tylko trójkę. Jeśli otrzymaliście ocenę o jedną wyższą, no to podnoszę ocenę o jedną w górę. Jeżeli była to jedynka, znowu przepraszam, że na tym przykładzie, no to otrzymujecie dwójkę, czyli ocenę o jedną wyższą. Zerknijcie sobie do Librusa, tam myślę, że jeżeli ktoś pamiętał, a większość z Was pamiętała, a szczególnie ci, którzy mieli słabe oceny, no to zobaczycie, czy udało Wam się poprawić, czy nie. Powtórzę krótko to, co chciałem dzisiaj Wam powiedzieć. Chciałem Wam przede wszystkim powiedzieć, że macie pracować, nie przesadzić, pamiętać o tym, że my naprawdę będziemy dla Was wyrozumiali, że są dużo ważniejsze rzeczy i że będziemy niż sama nauka i że będziemy się cieszyć, jeśli do szkoły wrócicie cali, zdrowi, a innej wersji ja osobiście nie zakładam. Przypominam, że omówiłem głównie kartkówkę, zadania z tej kartkówki, jak powinny prawidłowo być wykonane, ale przy okazji chciałem Was zainspirować do tego, żebyście wrócili, powtórzyli sobie informacje o częściach zdania, bo one będą nam bardzo przydatne, kiedy za chwilkę, może właśnie w podobnej formie jak teraz, nagrywając jakąś taką krótką lekcję dla Was z gramatyki, przejdziemy do zdań podrzędnie złożonych. Tam będzie trzeba wiedzieć na przykład, że zdanie podrzędne jest podrzędnym przydawkowym, jeżeli akurat określa rzeczownik z innego zdania. Ale o tym za jakiś czas. Na razie powtórzcie sobie, mam nadzieję, że to weźmiecie sobie do serca. Omówiłem oczywiście zadania, tutaj były wykresy, mniej więcej widzicie, jak powinny wyglądać. Na koniec przypomniałem tylko, w jaki sposób poprawiłem, a właściwie w jaki sposób Wy poprawiliście albo mogliście poprawić oceny. Odesłałem do Librusa. Pozostaje mi Was tylko pozdrowić. Trzymam za Was kciuki. Pozdrówcie wszystkich w domu. Mam nadzieję, że tych lekcji nie jest za dużo, ale że one też Wam w jakiś sposób ten czas Nie tylko zabierają, ale umilają. Pozdrawiam w imieniu wszystkich pracowników dyrekcji szkoły i do zobaczenia za jakiś czas. Wykonujcie też te wszystkie lekcje na tablicy wirtualnej, tam następna już za chwilkę zajmiemy się listem oficjalnym w imieniu Mickiewicza lub Słowackiego, w zależności od tego, którego z nich bardziej polubiliście. Ja moich sympatii nie zdradzam, i jeden, i drugi był świetnym poetą. Cieszę się, że możemy ich zaprosić do współpracy, że goszczą u nas. Ja pozdrawiam. O, uczę się i macham do kamery mniej więcej w tym miejscu. Trzymajcie się, chłopaki, do następnego razu.